Dobra, zaczynamy ły, łyczek albo zrobimy sobie łyk charyzmy. A co? Ach. Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Ubiegły weekend doszło do wyczekiwanego rozejmu pomiędzy Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi. Chodzi oczywiście o wojnę handlową, która trwa od kilku miesięcy. Donald Trump uzgodnił z Ursulą von der Leyen ostateczne cła w wysokości piętnastu procent. Umowa handlowa zobowiązuje także Unię Europejską do zakupu amerykańskiej energii w wysokości siedemset pięćdziesiąt miliardów dolarów oraz uzbrojenia o wartości sześćset miliardów. No, Trump dobrze to rozegrał. Takie inwestycje na pewno wzmocnią amerykańską gospodarkę. No i oczywiście rynek na to zareagował. Po ogłoszeniu tej informacji indeks S and P pięćset wybił dzisiaj nowe A T H. Bitcoin z kolei także zareagował pozytywnie. Po piątkowej korekcie, która zepchnęła cenę na chwilę poniżej stu piętnastu tysięcy dolarów, wczoraj po ogłoszeniu rozejmu B T C wraca do poziomu stu dwudziestu tysięcy. A skoro mowa już o ugodzie handlowej, skorzystają z niej także firmy z Unii Europejskiej. Koncerny takie jak Airbus czy Mercedes-Benz będą mogły liczyć na większy eksport swoich produktów za ocean. Ale to nie wszystko, dobrych informacji mamy więcej. U S A oraz Chiny uzgodniły, że przedłużą tymczasowy rozejm o kolejne dziewięćdziesiąt dni. Po co? By wypracować jak najlepsze porozumienie. Możliwe więc, że napięcia geopolityczne, które obserwowaliśmy przez ostatnie miesiące, będą stopniowo wygaszane. No i ma to szczególne znaczenie, bo w najbliższą środę jest kolejne posiedzenie amerykańskiego Banku Centralnego. Tym razem raczej mało prawdopodobne, że doczekamy się obniżek stóp procentowych. Natomiast dużo większe znaczenie dla rynku będzie miała konferencja prasowa Jerome Powella. Jak informowałem w ostatnich newsach, republikanie publicznie oskarżyli prezesa Fedu o krzywoprzysięstwo, za co grozi nawet kara więzienia. Pojawią się więc na pewno pytania o to, czy Powell będzie kontynuował swoją kadencję aż do samego końca. Dalej. Ledwo co dziesięć dni temu prezydent Trump podpisał ustawę Genius Act, a już mamy pierwsze efekty. Dzisiaj w nocy w telewizji Fox wywiadu udzielił Paolo Ardoino. Jeżeli nie wiecie, no to jest C E O firmy Tether. Zapowiedział, że wkrótce powołają nowy zespół, który stworzy nowego stablecoina. Nowy stablecoin ma być zgodny z amerykańskimi regulacjami i docelowo ma być oferowany amerykańskim instytucjom. Grubo. Pytanie tylko, co w takim wypadku stanie się z ich obecnym stablecoinem U S D T, który na dzień dzisiejszy ma kapitalizację, uwaga, ponad sto sześćdziesiąt miliardów dolarów. Dalej. Amerykańskie E T F-y na Ethereum kontynuują rekordowy napływ kapitału. Przez ostatnie dwa tygodnie zakumulowały E T H za łączną wartość, uwaga, ponad pięć przecinek trzy miliarda dolarów, wyprzedzając tym samym E T F-y na Bitcoinie. W efekcie cena E T H zbliżyła się do blisko czterech tysięcy dolarów i do A T H brakuje jej już tylko dwadzieścia trzy procent.
Dalej. W zeszłym tygodniu łącznie osiem nowych firm ogłosiło utworzenie rezerw w oparciu o Bitcoina, tym samym akumulując na starcie ponad dwadzieścia tysięcy sztuk. Dalej. Słuchajcie, Matt Hogan, dyrektor do spraw inwestycji w Bitwise, powiedział w ostatnim filmie na platformie X, że uwaga, to może być koniec czteroletnich cykli Bitcoina. Twierdzi także, że czeka nas kilka lat dalszych wzrostów. No cóż, po raz kolejny, gdy czteroletni cykl Bitcoina dobiega końca, to pojawiają się teorie o supercyklu. Dla tych, którzy są na tym rynku od niedawna, to informuję, że w każdej poprzedniej hossie, dokładnie na samym jej szczycie powtarzano jak mantrę, że Bitcoin już nigdy nie spadnie. Subskrybuj, lajkuj. Nara.